O!
Prawidłową.
Drugą tam.
Jak ta ma?
Tam, tam idziemy. Nie. A to nie takie mienie.
Dobrze, fajna.
Ale to nie takie mienie. No właśnie.
I słuchajcie, pełną odpowiedzialnością musi być, musicie być odpowiedzialni za siebie.
Druga, bo ja ostatnio
Przede wszystkim kto idzie pierwszy? Idziemy gęsiego. Słyszycie? Idziemy gęsiego i po kamieniach idziemy bardzo powoli. Odpoczywamy. Idziemy, idziemy.
Terror.
Nie bój się, nie bój się. Słyszycie mnie? Jeszcze raz, stać. Robimy postój.